Halo?
Babcia nie słyszy.
Halo? Halo?
A kto tam przyszedł? Kto tam się tak dobija do tych drzwi? Kto tam tak puka się dobija, przeszkadza? Ja się ruszyć nie mogę, wszystko mnie boli, jak ktoś tutaj puka, dobija się. Ojej, kochany.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
My jesteśmy pracownicami z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej i odwiedzamy osoby chore na kręgosłup, a wiemy, że pani cierpi właśnie. I mamy do zaoferowania pasy korekcyjne, które ulżą pani w cierpieniu.
O matko, no pierwsze słyszę.
Może pani się zdecyduje?
No ja nie słyszałam, no ale...
Tak, jeżeli pani chce, to więcej na ten temat coś powiemy.
Tak?
Tak.
No to proszę, proszę, zapraszam panią.
Nie wpuszczaj do domu osób, których nie znasz. Jeśli wpuściłeś do domu nieznajomego, pamiętaj, aby zawsze nie tracić z nim kontaktu wzrokowego.
Jeszcze pani rozpoczną, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Bo ja tu muszę wypełnić kwestionariusz i będę prosiła od pani dowód, bo to ten pas kosztuje panią tylko złotówkę. Resztę jest y, refundowane y, przez y, Ośrodek Pomocy Społecznej. Także bardzo bym prosiła o dowodzik i tu w międzyczasie spiszemy wszystkie dane pani i y, ten pas będzie pani mogła kupić za jedyną symboliczną złotóweczkę.
No, przekonała mnie chyba pani, to ja podam ten dowód. Poszukam ten dowód, bo już nawet nie pamiętam, gdzie ja to wszystko kładę, gdzie ja to wszystko trzymam. Coś okropnego.
No proszę.
Dziękuję pani.
Ale to na pewno, na pewno jest skuteczne, bo, bo ja tak cierpię na ten kręgosłup.
Na pewno, na pewno, proszę panią. Proszę panią, na pewno. Tylko y, koleżanka, ja tu będę spisywała, a koleżanka w międzyczasie panią zmierzy y, wymiar pleców, bo to musi być bardzo dokładne, szczegółowe, żebyśmy mogły dopasować rozmiar y, tego.
Mhm. Mhm. A kto dokładnie funduje te pasy?
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, proszę panią.
Mm.
Tak. Także proszę, koleżanka zmierzy, a ja...
I mówi pani złotówkę tylko, bo ja mam malutką emeryturę.
Złotówkę, tak, tak. A jeszcze bardzo bym prosiła. Tak, a ja bym jeszcze prosiła o tą symboliczną złotóweczkę, bo pani mi dała tylko dowód, proszę panią, a jeszcze, jeszcze pieniążki, dobrze?
Hmm. No dobrze, złotóweczkę to mam na te emerytury, to tam.
Pod żadnym pozorem nie przekazuj osobie obcej gotówki, nawet jeśli prosi o złotówkę. W ten sposób oszuści sprawdzają, gdzie trzymamy gotówkę.
No to proszę tą złotówkę.
O, dziękuję bardzo, dziękuję. A teraz y, koleżanka panią y, zmierzy.
Pozwoli.
To pani usiądzie, żeby wygodnie.
A bo to na wymiar jeszcze. O jaki luksus.
Tak, na wymiar, proszę panią, na wymiar.
Ojoj, ojoj.
A ja tutaj spiszę, dobrze? A teraz pani...
No dobrze. No. A to pani będzie mierzyła, tak?
Tak, zmierzę.
Ale bardzo proszę, niech pani ostrożnie.
Niech się pani nie martwi.
Tak mnie te plecy bolą, kochaniutka.
Delikatnie zrobię.
Tak mnie bolą.
Bardzo delikatnie zmierzę.
I musimy bardzo dokładnie wymierzyć, bo to trzeba dopasować wszystko. Pani dziękujemy, idziemy do samochodu, bo ten pas musimy dopasować według tych wymiarów, które koleżanka zmierzyła.
A.
Za parę minutek będziemy.
Dobrze, dobrze, trafią panie same do wyjścia, tak?
Tak, trafimy, trafimy.
Bo ja się naprawdę nie mogę ruszać.
Trafimy, na pewno trafimy.
Widać, nie widać. Co one tak do mnie przychodzą, matko, bo przecież nie pochodziły chyba. Schowam sobie dowód. To schowam sobie ten dowód. O matko. Jejku. Matko kochana, pieniędzy nie ma. O Jezu Maria kochana, nie ma nic. Tu nie ma, ja miałam tutaj odłożone dla syna na mieszkanie. Nie ma mojego złota. Matko, nie mam też i pierścionków. Pierścionka zaręczynowego nie mam. Co ja zrobiłam? O matko, co ja teraz zrobię? Idę dzwonić po policję, Boże kochany. Matko kochana, co ja teraz córce i synowi powiem? O Jezu.
Chciałabym serdecznie podziękować naszej filmowej babci oraz filmowym oszustkom. Panie są słuchaczkami Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Urszula Wojciechowska.
Janina Kalinowska.
Elżbieta Ołubek.
Mamy nadzieję, że dzięki temu krótkiemu filmikowi każde pukanie do drzwi zastanowi Państwa, czy czasami nie pukają oszuści. Nieważne, czy za drzwiami zobaczymy listonosza, panie z mopsu, panie pielęgniarki, zawsze upewniajmy się, czy są to osoby, które rzeczywiście są pracownikami danej instytucji, za którą się podają.